Cip, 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 cip.
Słońce,
I co kury płoszysz?
Do Warszawy tobie dzwonić i to już.
Stało się co?
A ty, słońce, premierem zostałaś.
Nie masz swojego zdania?
Mam? Czy nie mam? Gdzie mi z tym?
Przecież to flaga Unii.
Mowy nie ma. Będzie się zlewać z żakietą.
Nowym pełnomocnikiem ministra zostałem powołany ja. Odpalę koguta, wypierdalę na pas zieleni.
Czołem żołnierze! Czołem, panie ministrze!
Zajebiście.
Jeśli ktoś myśli za dużo, to z niego chuj nie żołnierz.
Jadziem na Berlin!
Chuj piszemy przez C H.
Kurwa, to jest zepsute!
To jest strasznie ciężka służba.
Aleluja i do przodu.
No, przyjechał bezdomny i dał mi dwa samochody. Pan Stanisław z Warszawy. A potem wziął i umarł.
Proszę Państwa, skoki Wołomin to większa afera niż Amber Gold.
Ośmiorniczek nie zamówisz?
Schabowego.
Ludzi nie trzeba słuchać. Mają zapierdalać za miskę ryżu.
Tak jak my. Mi nie starcza do pierwszego.
Pobieg na drugą posesję!
A ten ojcu dyrektorze? Same strzępy.
Ale bank to wymieni. Liczy się każdy wdowi grosz.
Każda partia jest jak ul. Jest królowa, matka, ja i są robotnice. Tak jak ty.
A co z demokracją?
Mamy. Ul się napierdala z ulem.
To jest wasz koniec! Koniec bezczelnych zdrajców, niemieckich szmat, piątych kolumn i totalistów!
Na rozkaz! Bawimy się, panowie!
Spodnie dwadzieścia cztery, marynarka dwadzieścia osiem, płaszcz czterdzieści, a mówią, że ludzi nie stać.
Ale to pralnia była.
Ja się przecież na tym nie znam. Ja...
Niech pan spojrzy. Ja coś, tak? Nic nie umiem. No i co z tego? Też kiedyś będzie posłem.
Na film zaprasza producent nowej płyty zespołu Piersi, dostępnej w serwisach internetowych.